Wikas versus Dynia 4. Ten pojedynek odbędzie się już jutro, a teraz przed wami oficjalny trening przed tym pojedynkiem, a ze mną goście specjalni.
Jako że Karol Tomański przyjął moje wyzwanie i chce zagrać ze mną rewanż,
To zrobimy dziś łączony trening przed meczami Wikas versus Dynia i ja versus tata Wikasa.
jeżeli kibicujecie mi, to napiszcie w komentarzu #TeamTataWikasa. A teraz potrenuję podania z dynią.
A ja teraz pokażę wam, jak dobrze jestem przygotowany do tego pojedynku. Ta dynia jest tragiczna, nie wiem, jak Wikas z nią przegrywa. Udowodnię wam po raz kolejny, że nie jest w stanie mnie zatrzymać. Ua! Dynia jest jednak nie do przejścia. Piszcie #TeamDynia.
Jaka znowu dynia? Przecież wiadomo, że to ja wygram ten pojedynek oraz mój tata. Piszcie #TeamWikas i #TeamTataWikasa. Już jutro w Halloween o 14 pojawi się mój pojedynek z dynią.
A dzień później o 10 mój rewanż z Karolem.
Piszcie w komentarzu, kto wygra.